Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Tomasz Słodki w studiu Małgorzata Gosztyła, Akademia Rozwoju Goya. Dzień dobry, kłaniam się.
Dzień dobry wszystkim.
Bardzo mi miło dzisiaj o relacjach z dziećmi. Nie masz wrażenia trochę, że jak stajemy się dorośli, to zapominamy kompletnie o tym, jak byliśmy mali i co tam było dla nas ważne?
Hmm. Z jednej strony może i tak, ale z drugiej strony właśnie często pracuję nad tym, że nie zapominamy, a wręcz to do nas wraca w pracy terapeutycznej jako terapeuta. Często jest tak właśnie, że, że nad tymi problemami, które w dzieciństwie się pojawiły, które w tamtym momencie nie stanowiły problemy jako, problemu jako osoby dojrzałe, zastanawiamy się, co się wydarzyło, z czymś sobie nie radzimy i nagle okazuje się, że, że coś tam gdzieś się podziało.
I tutaj dochodzimy do sedna sprawy, że bardzo dużo się dzieje w dzieciństwie, bo dziecko nasiąka jak gąbka wodą, którą do niego wlejemy.
Mhm. Tomku, tak, jak najbardziej. Poszłabym jeszcze nawet głębiej, o czym się rzadko mówi, ale myślę, że teraz już coraz częściej o tym, że okres dziecięcy, niemowlęcy tak, ale okres prenatalny również.
Czyli jak kobieta jest w ciąży, to, to ma też znaczenie.
Mhm. Oczywiście.
Wcześniej słyszałem o tym, że nie pije się alkoholu w ciąży i tak dalej, i tak dalej. To o to chodzi?
To jest tak, z jednej strony, a z drugiej strony to jest to, o jakim, w jakim nastroju, w jakiej kondycji psychicznej, w jakiej atmosferze, w jakim środowisku przebywa mama, tak? Jeżeli jest to okres radosny, przyjazny, jeżeli e, posiadanie, e, znaczy może nie posiadanie, jeżeli e, wiedza i, i, i to, że jestem w ciąży, tak, że, że spodziewam się dziecka, jest czymś, na co kobieta czekała i cieszy się z tego powodu, tak, i otoczenie ją wspiera w tym wszystkim, e, to wtedy jak najbardziej. Ale jeżeli pojawia się na przykład jakieś zdarzenie traumatyczne w, w trakcie ciąży, czyli mówiąc najprościej, dziecko odczuwa emocje mamy.
Oglądałem ostatnio program Konfrontacje Agaty Młynarskiej. Bardzo lubię ten program, dlatego że ona zaprasza yy, d- cztery kobiety. Dwie są z jednego jakby obozu, drugie z drugiego i tam było o rodzeniu dzieci i o wychowywaniu dzieci. I było o tym, że klapsy dzieci dostają i trzeba dzieci w ogóle zastraszać. A druga strona mówiła, że nie. I pamiętam, że jak słuchałem wypowiedzi mam z jednej i z drugiej strony, to te, które były bardziej konserwatywne i takie, że dziecko trzeba karać i tak dalej, byłem przerażony, jak tego słuchałem. Z drugiej strony zgadzałem się z matkami, które wychowują dzieci bezstresowo, przynajmniej próbują w ten sposób.
Mhm.
Czy to, czego doświadczymy rzeczywiście w dzieciństwie, tych różnych metod, które stosują rodzice, one mają później wpływ na nasze dorosłe życie. No i do kiedy metody wychowawcze są akceptowalne, a kiedy już nie?
Hmm. To, jak jesteśmy wychowywani i to, jakie wzorce otrzymujemy, czyli wszelkiego rodzaju tradycje, wszelkiego rodzaju zachowania, to, jak z nami rodzice rozmawiają, czy z nami nie rozmawiają, czy jest proces wychowania oparty na partnerstwie, na równowadze, czy jest na przewadze sił, tak? Ja jestem rodzicem, ja wiem lepiej. To wszystko ma wpływ, bardzo ogromny wpływ ma na, na, na nasze przyszłe życie i też na, te, na to, jak tworzymy nasze relacje z, z naszymi dziećmi później. Ale to też nie można tak zgeneralizować tego i powiedzieć, że tak jest za każdym razem, ponieważ my na pewnym etapie naszego życia, kiedy już jesteśmy osobami dojrzałymi, dorosłymi, zaczynamy sami odpowiadać za nasze życie, za nasze postępowanie, nie obwiniając rodziców. Najprościej jest powiedzieć, tak nas rodzice wychowali i, i ja po prostu nie potrafię inaczej, nie?
A co to znaczy nawiązać relację ze samym sobą? Jest to w ogóle możliwe?
To jest najważniejsze, to jest podstawa tego, żeby w ogóle funkcjonować, bo jeżeli nie nawiążesz relacji sam z sobą, co to przez w ogóle, co przez to rozumieć nawiązać relację z samym sobą?
Mhm.
Żeby nawiązać relację z drugim człowiekiem, to trzeba go poznać. Czyli patrząc w tą stronę, żeby nawiązać relację z samym sobą, trzeba siebie poznać. Trzeba poznać swój, mm, swój kod, swój język komunikacji ze światem, swoją percepcję poprzez emocje, poprzez uczucia, yy, poprzez to, jak reaguję w różnych sytuacjach, jak, jak się czuję w relacji z drugim człowiekiem. I można tego wymieniać bardzo dużo. Ale to jest podstawa do tego, żeby funkcjonować w świecie z drugim człowiekiem.
No to w takim razie jak być dobrym rodzicem?
Jak być dobrym rodzicem? Być bardzo uważnym na to, co, co czuje, co widzi nasze dziecko i przede wszystkim kochać dziecko poprzez dawanie mu swojego czasu, a nie poprzez kupowanie, co jest teraz takim trendem. Bycie z dzieckiem to jest towarzyszenie mu, to jest bycie z nim, to jest bycie z nim w dobre i na, i na złe, tak? To jest rozumienie jego, wysłuchiwanie jego, to jest przede wszystkim rozmowa z dzieckiem.
Małgorzata Gosztyła i tu stawiamy kropkę. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Ja nazywam się Tomasz Słodki, no i zapraszam oczywiście do Akademii Rozwoju Goya.